Yo, siemanko, to jest brzydkie wejście, więc trzeba trochę tutaj popoprawiać. Mhm. Tak. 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 To, to. Teraz. Tu. I tak dociachajmy ładnie. Nie na wysokości tego muru. No. No i teraz to jest jakieś wejście. No, to jest teraz wejście. Więc dobra, odkładajmy już itemy. Później będziemy tutaj się zajmować jakimiś innymi sprawami, czyli tak, odkładamy to, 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 to. Wszystko, co mi nie jest potrzebne. Weźmy pszenicę. Zamieńmy z pochodniami i idziemy szukać właśnie ow, owych owiec. Jedna. Może być, mogą być trzy, tylko żeby owca. Tu jest owca. Chodź, chodź, no, idź, idziesz. Chodź.
Chodź. A robicie małego bobo, a ja idę szukać kolejnych owiec. Musimy trochę tutaj teraz poszukać, bo będziemy musieli się zająć wyjściem z piekła, jak to mogą teraz tamci osadnicy powiedzieć. Oni tam nie mają jakby wolnego miejsca, więc trzeba to zmienić. Gdzie tu są jakieś owieczki? No, owce. No. Dobra, wracajmy do wioski i coś tam będziemy kombinować. O, exp. No, idziemy spać. I będziemy szukać świni. Nie tylko owiec. Ciąg dalszy poszukiwań. Owca, tak, owca. I to dwie. Zachęcam was do mojej wioseczki, tam będziecie pielęgnowane. Jest tam was pięć. Zapraszam do wioski mojej. Zapraszam. Chodzić, chodzić.
I niech się poszerza to nasza farma. Dobra. Idziemy do chałupy po nożyce. Gdzieś powinny być tu. Nie. Nic. Nic. To na ziemi. Co pod ziemią. W magazynie. Tu była broń i narzędzia. Tu. Coś tak czułem. I idziemy je oskubać. Ale nie z pieniędzy, tylko z futra. Później to dokończymy ten, te wejście. Tu wełna, tam wełna. Poszerzmy tu tym owcom wybieg. A tu tak mamy patyków chyba. Albo zróbmy tak. Stwórz. No. I teraz tak. Niech będzie te stak coś. Stak coś.
Poszerzyliśmy im tereny. Chodźmy w sumie poszukać innych jeszcze owiec. Bo na pewno się przydadzą. Te jak, po, te jak podrosną, to na pewno będzie z nich pożytek. Dobra. Szukajmy tych owiec. No kiedyś tutaj było... O, tu, no... No już, kol... Jedna. No tam... Tam przez tego wilka została o... owca. Chodź. Dla ciebie mam nowy dom. Bardzo przytulny. Powiem ci, taki wybieg jak nie wiem co. No, chodź. Chodź, chodź. No, chodź, chodź. Chodź. No grzeczna owca, grzeczna. Chodź. Chodź, chodź. No i wchodź. A. No ale mądra. O, mądra owieczka, jak nie wiem co tam z niej jest. A tutaj mam dla mnie futereczko. No dawać to na rzecz, na rzecz kraju. Ty, pa. No, pa. Nie dla psa. Pa. Nie widzą. Biegnij, zoba- biegnijmy i zobaczmy, bo już zaraz powinniśmy kończyć odcinek. Ale... A czego ten wypił płota?
Ja mam emeraldy. Ty gościu, zostajesz tu. Gdzie ty jesteś? I wychodź. A tą lamę ubijemy, będzie mięso. Ty tu stoisz i będziesz tam siedział. A my szukajmy owiec. Była świnia, nie ma świni. To jest tyle świń, a mi potrzebne są owce. No, doprowadzimy tą owieczkę i będziemy kończyć odcinek. Cóż. No, chcesz zboże? To chodź. No chodź, no chodź. To chodź, no chodź. Dobra, cicho bądź. No, idziesz, idziesz. Mhm, idziesz, idziesz. Zapraszam. Jezu. Ja to się cieszę. Dobra, do widzenia, mnie tu nie było.
Dobra, to my będziemy już kończyć odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie. A w następnym odcinku zobaczymy, jak, jaki to jest item, co dostajemy od tego, no, handlarza, więc pa i hej.